Hej kochani, witam Was cieplutko na kanale Doriska90 w kolejnym filmie. Dzisiaj mogę mieć taki trochę zachrypnięty głos, bo ostatnio jestem taka chora, że naprawdę gorączka. Dzisiaj tak samo wstałam o 4 nad ranem i po prostu spać nie mogłam. Jadę cały czas na tabletkach. No ale już dzisiaj jest troszeczkę lepiej po tej nieprzespanej nocy. Tak, ja przychodzę dzisiaj do Was ze zdrapkami. Jest to taki troszeczkę szczególny odcinek, bo to są zdrapki, które dostałam w paczce od widzów. Jak widzieliście, w święta Wam pokazywałam paczkę od Marty. No i tutaj mam właśnie od niej zdrapeczki. Nie wzięłam dzisiaj wszystkich, zostały tam mi chyba 3 czy 4, bo Marta kupiła mi zdrapki za 15 zł, a ja mam dzisiaj zdrapki za złotych 10. Gdyż jak widzieliście wcześniej też miałam paczkę od Marcina, no i tam też wszystkich nie zdrapałam zdrapek, więc postanowiłam, że później jeszcze zrobię taki łączony odcinek ze zdrapkami od Marcina i Marty. Ja Marcie w podziękowaniu też wysłałam kartkę świąteczną ze zdrapkami. No i Marcie udało się wygrać 20 euro zdrapce Das Gute Laune Los, wiecie, tej takiej z tymi buźkami, więc tak trochę się jej odwdzięczyłam. No Daisy, zostaw mi tutaj kamerę. Tak jak mówię, musiałam się jej odwdzięczyć za te dwie paczki bardzo fajne, które od niej dostałam. No i jak widzicie, Marcie się też powiodło. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym też mi się powiedzie. I ja mam tutaj pensję za 2 złote, super siódemkę również za 2 złote oraz za 2 złote złotą rybkę. I tutaj zdrapki po złotóweczce. Daisy, nie ciągnij mi tej kamery, zostaw to. Za złotóweczkę lotek i 3 zdrapki również po złotóweczce. Świąteczne zakupy, które ostatnio się pojawiała na moim kanale. Więc tak, kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy zdrapki od Marty przyniosą mi szczęście, czy uda mi się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Dobra, kochani, my zaczniemy standardowo od tych najtańszych zdrapek. No i dzisiaj zaczniemy od świątecznych zakupów, gdyż ja Wam powiem, że one dla mnie jakieś takie zbyt łaskawe nie są. Tylko muszę się tutaj dobrze ustawić, żeby światło było dobre, bo tak mi coś tutaj świeci i widzę, że jak przykładam rękę, to mi się robi cień. Dobra, ale jedziemy. Tutaj musimy znaleźć 3 takie same kwoty. Mam nadzieję, że będziecie wszystko dobrze widzieć. No i lecimy z tą zdrapką. Mamy piątaka.
Jakoś Wam powiem, że ostatnio, jak widzieliście, drapałam te 5 tych zdrapek i tylko złotówkę udało mi się wygrać. Tutaj, jak widzicie, wygranej też na pewno nie będzie, bo już widzę, że literki kontrolne są inne. No i mamy 2 razy po złotówce, 2 razy po 2 złote, piątkę i 15 złotych. Więc pierwsze świąteczne zakupy wędrują do śmietnika. A drugie, może drugie będą szczęśliwsze. Kochani, korzystając z okazji, że... O, widzę 2 razy D, więc tutaj jest spora szansa na wygraną. Może coś mi się trafi. Ale dobra, korzystając z okazji, że właśnie mamy nowy rok, no to postanowiłam nagrać dla Was postanowienia noworoczne, więc oczekujcie tego filmu. Mam nadzieję, że również go obejrzycie. No i również w tym tygodniu, albo w przyszłym, chyba w przyszłym tygodniu wypadnie mi rok na YouTube, więc pewnie również się pojawi jakiś taki, wiecie, jubileuszowy odcinek, a ja tutaj właśnie widzę, że wygrałam 2 ziko, więc bardzo fajnie, komu się podoba, łapka w górę. O, dajcie mi znać w komentarzu, czy drapaliście tą zdrapkę, no i czy ona dla Was jest szczęśliwa, czy pechowa. Jak na razie mamy jedną na kupce z przegranymi, drugą na kupce z wygranymi, a jak będzie z trzecią tą zdrapką, tutaj zaczynamy podobnie, mamy też 2 złote. O, i tutaj widzę już drugą literkę A, więc jest szansa na kolejną wygraną. Widzicie, mówiłam, że ta zdrapka nie jest zbyt fajna, a tutaj już wiemy, że będziemy mieli dwie wygrane, ale teraz jaką? Czy będzie to 2 złote, czy złotóweczka? Tak, mamy złotóweczkę, więc fajnie. 3 złote mamy już wygrane. A jak będzie dalej? Czy będziemy dzisiaj na plusie, czy na minusie? Teraz mamy lotka. Tutaj może Was trochę przybliżę, bo ta zdrapka jest znacznie mniejsza, to znaczy bardziej taka pozioma. No i tutaj musimy znaleźć słonika. A my mamy pingwina, żyrafę, dromadę i psa, więc tutaj się niestety nie udało. 40 tysięcy, główna wygrana była do wygrania, no ale niestety tutaj się nam nie powiodło. Dwie zdrapki na kupce z wygranymi, dwie zdrapki na kupce z przegranymi. A my może przejdźmy teraz do różowych zdrapek. O, no i zacznijmy może od siódemki. No i jak wiecie, tutaj musimy znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. Mamy czwórkę. Dzisiaj ten odcinek taki troszeczkę mniejszy, bo ja za chwilę w zasadzie powinnam wychodzić do pracy, ale chciałabym jeszcze ten filmik wrzucić, a ostatnio jakoś bardzo długo mi się one wrzucają. No i zobaczcie, tutaj mamy takie coś, czy to będzie siódemka? No niestety trójka, więc ten ogonek trochę mnie zmylił. Niestety się nie udało. Piąteczka.
Szósteczka, no i tutaj idąc dalej tym tropem, piątka, szóstka, tu powinna być siódemka, ale niestety nam siódemkę przeskoczyło i mamy ósemkę za 3 zł. No i uwaga, ostatnia szansa, niestety dziewiątka, więc zaś za wysoko. W zdrapce Super 7 się nie udało, a my przejdźmy do pensji. No i sprawdźmy, jakie mamy tutaj wygrywające liczby: 31 oraz 26. No i czy nam się tutaj powiedzie? Mamy pierwszy raz napis pensja. Przypomnę, żeby wygrać główną wygraną, trzeba mieć dwa razy ten napis. 27, tutaj oczko za wysoko. 16, to nie moja liczba. 20, Jezu, już myślałam, że udało mi się wygrać 80 zł, ale to jest niestety 21, a ja mam 31, więc no niestety nie to. Tutaj oczko za nisko, mamy 30 za 2 ziko i ostatnia szansa, uwaga, uwaga, w pensji 13 za 5 zł, więc tutaj się też nie udało. Niestety Wam powiem, że dzisiaj ciężko mi się nawet mówi, bo mam taki katar i w ogóle gardło mi boli, że nie mogę słowa wypowiedzieć, a jak już mówię, to prawie całą kamerę mam oplute, no ale trudno. Ostatnia zdrapka, więc jakoś do końca wytrzymam. No i tutaj musimy znaleźć rybkę, ale my mamy na razie podkowę za dychę, sztabkę za 4 zł, monetę za 4,5 tysiąca, garniec za 45 tysięcy, kolejną monetę za dychę, koral za 450 zł, no i dwie ostatnie szanse, muszla za 5 ziko i uwaga, uwaga, ostatnia szansa, po raz kolejny mamy koral za 45 zł, więc tutaj również się nie udało. Zdrapki za 2 zł przegrana. W dzisiejszym odcinku na 10 zł zainwestowanych udało nam się wygrać 3 zł w zdrapce świąteczne zakupy. Więc tak, kochani, komu się odcinek podobał, niech zostawi łapkę w górę. Kto jeszcze mnie nie subuje, a chciałby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, ten czerwony przycisk na dole ekranu. Oczywiście tam z boku macie też dzwoneczek, a wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc tak, kochani, ja Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie propozycje, jakie zdrapki chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, bo jak widzieliście, sporo ich zakupiłam, a ja tymczasem z Wami się żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!